Cześć wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale. W tym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o postawie, ponieważ ma ona ogromny wpływ na intonację, na wibrację oraz na nasz relaks podczas grania. Pierwszym ważnym punktem dotyczącym postawy są nasze stopy. Musimy pamiętać, że nasze stopy podczas grania powinny w całości znajdować się na podłodze, ponieważ bardzo często mamy tendencję do tego, że przekładamy ciężar na jedną stronę lub na drugą i cały ciężar naszego ciała opiera się na jednej nodze, podczas gdy druga dotyka ziemi tylko palcami. I w takim wypadku ma to naprawdę ogromny przekład na dźwięk, usztywniają się nasze barki. Także warto pamiętać, aby mieć uziemienie. Można to ćwiczyć w taki sposób, że grając robimy taki ruch. Czyli po prostu jakby tak obniżamy się i, i wracamy z powrotem na kolanach, próbując złapać balans. Myślę, że pokazywałam to w jednym filmiku chyba na temat relaksacji podczas grania, więc możecie do tego wrócić. To jest pierwsza sprawa. Możecie wykonać sobie takie ćwiczenie, żeby zrozumieć i poczuć, że to naprawdę, naprawdę tak jest. Zagrajcie sobie teraz cokolwiek. Normalnie, tak jak gracie zwykle. A teraz wyobraźcie sobie, że wasze nogi to są korzenie. Korzenie jakiegoś drzewa, wasze korzenie, które sięgają bardzo, bardzo głęboko w ziemię i tak utwierdzają was i dają wam takie poczucie stabilności. I zagrajcie teraz. Czujecie jakąś różnicę? Ja nauczyłam się tego ćwiczenia podczas ostatniej lekcji skrzypiec i gdy zagrałam, wyobrażając sobie te korzenie, to mój dźwięk był znacznie lepszy, wibracja była lepsza i mogłam się rozluźnić w barku. Tutaj mogłam czuć totalny relaks, bo wszystko było jakby w nogach. Nogi były takim moim fundamentem. Także warto zwrócić na to uwagę. Drugim punktem jest prosta sylwetka. Ja bardzo długi czas borykałam się z tym, że grałam w taki sposób, z taką zamkniętą postawą i poza tym, że odbiór wizualny nie jest najlepszy, gdy osoba tak stoi, to też ma to przekład na dźwięk.
I jedną rzeczą jest to, że możemy pamiętać i mówić sobie co chwilę prostuj się, nie wiem, poprzyklejać sobie karteczki na ścianach, na pulpicie, gdziekolwiek i pisać sobie prostuj się, prostuj się, prostuj się. Ja tak robiłam, ale szczerze, totalnie mi to nie pomogło. Do momentu, gdy nie zastanowiłam się, jaka jest przyczyna tego, że ja tak stoję. I przyczyna była taka, że moje mięśnie brzucha i moje mięśnie pleców, nie, czyli te mięśnie, które tak naprawdę podtrzymują naszą podstawę, postawę, nie były wystarczająco wytrenowane i wystarczająco mocne, aby móc utrzymać moją prostą sylwetkę. I w tamtym momencie, gdy zdałam sobie z tego sprawę, zaczęłam wykonywać ćwiczenia wzmacniające na brzuch i plecy i od tego czasu widzę postęp. I jest, i stoję teraz w taki sposób, także to jest możliwe. Bardzo pomocny był też pilates z piłką, z taką małą piłeczką, także każde ćwiczenia wzmacniające na sylwetkę sprawią, że będzie to bardziej możliwe, aby stać w taki sposób. Polecam. Trzecim punktem są ruchy, jakie wykonujemy podczas grania. Nie chcę teraz mówić, że macie stać jak roboty i nie wykonywać żadnych ruchów, ale wiem na własnym doświadczeniu, że wiele ruchów, które wykonujemy, przeszkadzają i naprawdę źle wpływają na dźwięk. O ile ruchy są poziome, to jest jeszcze w porządku, ale bardzo często wykonujemy ruchy pionowe i te ruchy powodują, że nasz smyczek traci stabilność, bo cały czas jakby przesuwamy te skrzypce w górę i w dół i smyczek po prostu musi na tym, za tym nadążać i strasznie, strasznie źle to wpływa na dźwięk. Także polecam zwrócić uwagę na to, czy czasami nie wykonujecie za dużo ruchów, bo ja na przykład tak robiłam i myślę, że do teraz trochę tak jest, ale staram się to kontrolować. Czyli żeby wykonywać takie ruchy, które są naprawdę niezbędne, bo ja wiem, że czasami muzyka nas niesie i po prostu chcemy tymi ruchami coś pokazać, czasami chcemy nadrobić tymi ruchami, ale uwierzcie mi, że stabilna postawa daje nam możliwości lepszego jeszcze, lepszej narracji muzycznej, ponieważ wtedy i wibracja jest lepsza, i dźwięk, i mamy więcej środków, żeby przekazać to, co chcemy, i te ruchy naprawdę nie pomagają. Można sobie sprawdzić to w taki sposób, że gramy coś normalnie, w taki sposób, jaki gramy, z ruchami, które gramy, a później zagrać sobie to przy ścianie, kładąc szmatkę, jakąś szmatkę na ślimaka, tak żeby nie porysował się o ścianę, żeby drewno się nie uszkodziło i lakier. Czyli po prostu przykładamy skrzypce do ściany i gramy w taki sposób.
I zobaczcie, czy jest różnica, bo ja kiedyś ćwiczyłam w taki sposób i naprawdę było stabilnie, jeżeli chodzi o dźwięki i wszystko. Także to są trzy punkty najważniejsze, na które zwróciłabym uwagę, jeżeli chodzi o sylwetkę. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że materiał jest dla Was pomocny. Jeżeli tak, to zachęcam Was do pisania komentarzy, zostawiania łapek w górę i oczywiście subskrybowania. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!